Witam Państwa w wtorkowym wywiadzie dnia na kanale myPolitics. Z tej strony Mikołaj Dowejko, kłaniam się nisko. A dzisiaj moim i Państwa gościem prosto z Sejmu poseł Konfederacji oraz prezes Ruchu Narodowego pan Robert Winnicki. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
Panie pośle, najbardziej głośna akcja, można powiedzieć, ostatnich lat polskich służb, polskiego munduru, czyli ochrona granicy polsko-białoruskiej. Jest pan skądinąd przecież posłem z okręgu podlaskiego. Panie pośle, co pan nam może powiedzieć na temat tego, co się dzieje teraz na granicy polsko-białoruskiej? Jak pan ocenia działania polskich służb, a przede wszystkim działania polskiego rządu?
Przede wszystkim, szanowni Państwo, no to trzeba zacząć od tego, od czego tę audycję się w tych dniach zaczyna. Dziękowania za wytrwałą służbę wszystkim ze Straży Granicznej Wojska Polskiego, ze strony policji również, bo ona bardzo ważną rolę odgrywa w tym momencie na granicy, jako służba przyzwyczajona do odpierania takich ataków, jakie mieliśmy chociażby dzisiaj. Szanowni Państwo, dzisiaj mieliśmy nie tylko rzucanie kamieniami czy kłodami drewna, mieliśmy również granaty hukowe. Strona białoruska wyposażyła tych nachodźców, tych migrantów ekonomicznych, których 90% agresywni młodzi mężczyźni, właśnie w takie przedmioty, które dzisiaj zostały użyte. Została ranna funkcjonariuszka Straży Granicznej, został poważnie ranny w głowę policjant polski podczas odpierania tego kolejnego szturmu na granicy. Na szczęście użyto wreszcie armatek wodnych, które studziły ten rozgrzany tłum przed szturmowaniem granicy. Jak ja to wszystko oceniam? No, oceniam, że sytuacja ustabilizowała się w tym momencie, o ile można użyć takiego słowa, ale stabilizuje się na naszą korzyść. Kolejne nerwowe ruchy Łukaszenki wskazują na to, że on w tym momencie, przynajmniej na tym odcinku, na tym etapie trochę tę konfrontację przegrywa, głównie ze względu na to, że nie doszło do przerwania linii granicznej, głównie ze względu na to, że polskie służby nie uległy pod presją tej również wewnętrznej opozycji, tego również wewnętrznego, którzy wściekle atakowali broniących naszych granic, wbrew elementarnym zasadom moralnym, bo oczywiście sprawa tego, co toczy się na granicy, ma swój wydźwięk międzynarodowy, ma swój wydźwięk bezpieczeństwa państwa, ale oczywiście też kwestią moralną i trzeba powiedzieć jasno, że każdy, kto odmawia wspólnocie narodowej prawa do skutecznego chronienia swoich granic, jest moralnym degeneratem. Także niestety tych moralnych degeneratów objawiło się w ostatnich miesiącach w Polsce całkiem sporo i strona białoruska liczyła na to, że oni zostaną wykorzystani. W tym kontekście, mimo że oceniamy krytycznie działania rządu, to znaczy przez pierwsze miesiące była bierność. Nie zaczęto budowy tej trwałej zapory, tego muru, co jest bardzo złe, dlatego że pierwsza łopata, jak słyszymy, ma być wbijana w cudzysłowie czy przenośni dopiero w grudniu. To późno jak na aferę, która kręci się co najmniej od czerwca, bo minister Kamiński poinformował, że w czerwcu wiedzieli o tym, jakie są plany Łukaszenki, zresztą ten napór migracyjny trwał. Ja przypomnę, że nie mając tych danych wywiadowczych, już w sierpniu apelowałem o to, żeby taką zaporę, ten mur budować. W sierpniu pod siedzibą Straży Granicznej w Białymstoku ten apel składałem. Dopiero w grudniu mają się rozpocząć prace. Na razie państwo polskie zatyka te wszystkie dziury w systemie bezpieczeństwa liczbą funkcjonariuszy. Jako tako wychodzi, a przez wiele miesięcy granica nie była szczelna, nie była, no po prostu ciekła, krótko mówiąc, pod tym naporem, tą falą imigrancką. I dzisiaj przede wszystkim to, czego powinniśmy oczekiwać od rządu, to skuteczności zarówno na poziomie zapewnienia tego bezpieczeństwa, jak i na poziomie akcji dyplomatycznej. Ta akcja dyplomatyczna przynosi pewne skutki, mianowicie chodzi przede wszystkim o przerwanie tego łańcucha dostaw imigrantów na Bliski Wschód, ale trzeba też uświadamiać partnerom zachodnim, nierzadko nazywanym sojusznikami, że tu się toczy też większa gra na skalę międzynarodową. Ta większa gra obejmuje rosyjską grę gazową i istnieje duża obawa, że Rosjanie, którzy będą deklarowali, że poskromili Łukaszenkę, że będą w ten sposób chcieli również rozgrywać swój gazowy szantaż na własną korzyść.
Panie pośle, wspomniał pan o tym, że byli w Polsce ludzie, którzy byli przeciwko obrony granicy. Ostatnio w mediach pojawiły się zarzuty, czy to, że w parlamencie, czy to gdziekolwiek indziej w Polsce ciągle mogą być tak zwane środki aktywne, mogą być ludzie, którzy są rosyjskimi agentami, czy to też agentami wpływu. Czy uważa pan, czy podziela pan tą opinię, czy uważa pan, że rzeczywiście mamy takie wewnętrzne zagrożenie ze strony rosyjskiej?
Ja nie widzę zbyt wielu jakichś takich bardzo ewidentnych rosyjskich może agentów, no to widzę bardzo wielu pseudohumanitarnych idiotów, którym niestety spaczona wizja właśnie idei, polityki, etyki czy moralności, fałszywy sentymentalizm i humanitaryzm nakazują mówić to, co mówią. Nawet dzisiaj mieliśmy skandaliczną zupełnie wypowiedź czy wpis pani Janiny Ochojskiej, poseł do Parlamentu Europejskiego ze strony, którą delegowało tam Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, całe to porozumienie europejskie w 2019 roku. I ona zaatakowała Straż Graniczną za to, że ta wreszcie użyła armatek wodnych. Na litość boską, w dniu, w którym są ranni funkcjonariusze, w którym lecą granaty hukowe, w którym kamienie i gałęzie rozbijają się na kaskach polskich żołnierzy i funkcjonariuszy. Janina Ochojska atakuje Straż Graniczną za to, że użyła armatek wodnych. No przecież to jest jakiś obłęd, jakiś absurd zupełny. Mamy lewicowego aktywistę Mencwela, który apeluje o to, żeby puszczać tych ludzi. Cały czas zadają sobie niektóre pytania, dlaczego nie wpuszczamy tych tysięcy ludzi, przecież co to dla Polski. Nie rozumiejąc, że kolejne dziesiątki tysięcy za tym pójdą, a szantaż okaże się skuteczny. No, znaczy to nie jest tak, że te głosy się nie skończyły. Parlamentarna lewica i w Sejmie tutaj na Wiejskiej, czy Koalicja Obywatelska pościągnęły oczywiście od ubiegłego tygodnia nieco swoje histeryczne szarże, które widzieliśmy jeszcze miesiąc temu. To nie oznacza, że ta retoryka nie jest w przestrzeni publicznej. Nie, nadal są całkiem wpływowe środowiska, które bardziej sympatyzują, mam wrażenie, z tymi nielegalnymi imigrantami, z tymi hordami na granicy niż z państwem polskim, z polską wspólnotą narodową.
Natomiast, panie pośle, można się zgodzić w tym, że ta sytuacja została przez rząd polski, ale nie tylko przez rząd polski, umiędzynarodowiona. Natomiast jakie kolejne działania ofensywne oprócz budowy zapory, budowy muru może podjąć rząd, żeby tą sytuację wygasić? Czy może podejrzewa pan, że Łukaszenka, widząc mimo wszystko swoją poniekąd porażkę, sam zacznie się wycofywać z swoich postanowień, a też przede wszystkim Rosja, ponieważ no, można się też zgodzić, że Białoruś jest inspirowana głównie przez Moskwę.
Białoruś gra swoją grę. Ta gra jest obliczona na to, żeby zdjąć zachodnie sankcje polityczne i gospodarcze po wydarzeniach z sierpnia ubiegłego roku. I dlatego twierdzę, że niezależnie od tego, jakby się Polska w sierpniu ubiegłego roku zachowała, to do takiej eskalacji, być może nie na naszej granicy, a na litewskiej, ale by doszło. To znaczy mielibyśmy taki sam czy podobnego rodzaju kryzys, dlatego że ostatecznym adresatem całego tego szantażu jest nie tyle Polska, co państwa zachodnie, na których uznaniu i na których na współpracy gospodarczej również z którymi Łukaszence zależy. No ale wiadomo, że z terrorystami się nie negocjuje, nie negocjuje się z pistoletem szantażystowskim przestawionym do głowy.
Więc to jest gra, którą gra Białoruś, aczkolwiek trochę dochodzi do ściany Łukaszenka, trochę już nie bardzo wie, co z tym zrobić, żeby nie przegrać, bo te coraz bardziej rozpaczliwe próby wypychania tych imigrantów do ataku na polską granicę no świadczą o tym, że już trochę się wyczerpują pomysły, a ta skuteczność pewna, niewielka skuteczność, ale jest na arenie międzynarodowej, żeby powstrzymywać tę falę migrantów. Na co w Warszawie ma bardzo ograniczony wpływ, a już część opozycji powinna mieć teoretycznie przynajmniej wpływ większy. Mówię przede wszystkim tutaj o Tusku i Platformie Obywatelskiej, mianowicie mamy przecież do czynienia z rozgrywką rosyjską równolegle się toczącą. No Rosja w tej chwili rozgrywa sobie sytuację tak, że mamy dzisiaj wybuch konflikt armeńsko-azerbejdżański, mamy koncentrację wojsk na granicy z Ukrainą, mamy konflikt z Polską, polsko-białoruski na granicy, mamy wreszcie sytuację kryzysu gazowego. Moskwa w tym momencie gra tym gazem również bardzo mocno. Moskwa sobie reguluje kurki w gazociągu jamalskim po to, żeby pokazać, że przesył przez Polskę i Białoruś jest niepewny albo że spada do zera. I Moskwa ma bardzo konkretny cel. Dopiąć już ostatecznie, dokończyć Nord Stream 2 i pokazać Europie, że może mieć gaz, stabilne dostawy, ale tylko pod warunkiem, że będzie to na Moskwy warunkach. I to jest ta rozgrywka, którą oni w tej chwili toczą. I tutaj dlaczego wspomniałem o Tusku? No, jeśli są prawdziwe, podkreślam jeśli, te wszystkie opowieści o tym, że on ma takie świetne układy w Europie Zachodniej, w tym w Berlinie, no to tutaj to Niemcy trzymają rękę na pulsie, to Niemcy trzymają istotę zagadnienia gazowego, gazowych połączeń z Rosją. To Niemcy wreszcie mogą wykonać coś więcej niż dzisiejszy gest, który jest tylko czasowym wstrzymaniem takiej akredytacji Nord Stream 2 w Europie. Od Niemiec bardzo dużo zależy i jak się zachowają Niemcy, to pokaże też szczerość tych wszystkich intencji, o których była mowa tyle, że Republika Federalna Niemiec to jest taki nasz wielki przyjaciel i adwokat w Europie.
Trzymamy kciuki za uniezależnienie Europy od rosyjskiego gazu, natomiast pytanie też od widza przy okazji. Panie pośle, czy Konfederacja planuje wykorzystać obecną sytuację na granicy do promowania systemowego propagowania dostępu do broni palnej i przygotowywania obywateli do samoobrony?
Przy każdej okazji przypominamy o tym, że naród rozbrojony to naród dużo mniej bezpieczny i dzisiejsza sytuacja, w której mamy naród i nieprzeszkolony wojskowo na elementarnym poziomie, i rozbrojony, i któremu się utrudnia dostęp do broni palnej, to sytuacja, w której zresztą bezprecedensowo nasi sąsiedzi na wschodzie, zachodzie, północy, południu, wszyscy mają w przeliczeniu na gospodarstwo domowe wielokrotnie więcej sztuk broni do dyspozycji.
I ta kultura posiadania broni jest właściwie wszędzie wśród naszych sąsiadów dużo bardziej rozwinięta niż w Polsce. Więc my nie żądamy tak naprawdę jakichś nie wiadomo jakich rzeczy, żądamy pewnego standardu, pewnej normalności, pewnej cywilizacji, kultury prawnej w tym zakresie, czy kultury posiadania broni. Oczywiście ten kryzys jest dobrą okazją, żeby o tym przypomnieć. Natomiast jakby obrona granicy, no nie daj Boże, żebyśmy doszli do takiej sytuacji, w której to cywile, w której to kto inny niż służby mundurowe musieliby tej granicy bronić, dlatego że to by świadczyło o fatalnej, tragicznej wręcz kondycji państwa polskiego. Miejmy nadzieję i ja również staram się przy całym mojej krytycyzmie wobec bardzo niemrawych działań rządu w tym zakresie przez wiele miesięcy, no jednak mówić jedno, no od tego są służby państwowe, żeby zabezpieczyć naszą granicę wschodnią, zachodnią, północną, południową, którąkolwiek. W sytuacjach, w której musielibyśmy zbroić cywili, no to jest sytuacja już graniczna i tragiczna. Natomiast samoobrona, kultura posiadania broni, przeszkolenie wojskowe nawet na elementarnym poziomie, czy obycie ze strzelnicą, to jest rzeczywiście coś, o czym warto przypominać w sytuacji zagrożenia, a niewątpliwie Polska w takiej sytuacji zagrożenia się znajduje.
Panie pośle, mamy nieoficjalne doniesienia prasowe na temat tego, że przez następne 2,5 roku kadencji Parlamentu Europejskiego nową przewodniczącą Parlamentu może zostać Ewa Kopacz. Czy uważa pan, że Polska jakkolwiek na tym skorzysta?
Nie, nie skorzysta na tym Polska w ogóle. Czy Polska skorzystała na kadencji Donalda Tuska? Co zostało zrobione za czasów Tuska jako tego szefa Rady Europejskiej, prawda, przewodniczącego? No to przecież Nord Stream położono, dyrektywę transportową wdrożono, korzysta polskich przedsiębiorców w branży, w której jesteśmy potęgą. Wszystkie rozwiązania niekorzystne, uderzające w nasze interesy przeszły. Co myśmy z tego mieli, że Tusk tam był kamerdynerem u Angeli Merkel? Nic to nie zmieniło. Tak samo nic nie zmieni przewodniczenie Ewy Kopacz, ponieważ w Europarlamencie, jeśli do niego w ogóle dojdzie, ponieważ są to wszystko funkcje takie dekoracyjne, ceremonialne, ale za którymi nie stoi, nie ma tutaj żadnej realnej władzy. Realna władza jest tam, gdzie jest siła polityczna, gospodarcza poszczególnych państw czy poszczególnego kartelu państw. I zawsze oczywiście tutaj na pierwszym miejscu są Niemcy, są Francuzi obok nich zaraz. I jest przy zderzeniu sprzecznych interesów, a my ze względu na specyfikę swoją gospodarczą, czy chociażby specyfikę kulturową, nie chcemy iść w tym tęczowym rydwanie zachodnioeuropejskim. My jesteśmy tutaj w Unii Europejskiej w mniejszości, ponieważ są to kraje często większe, bardziej ludne, bogatsze niż nawet sumaryczna wartość krajów Europy Środkowo-Wschodniej. To z tego punktu widzenia, no tak jak powiedziałem, Ewa Kopacz jako przewodnicząca Parlamentu Europejskiego to jest pewna dekoracja, to jest pewna kolejne trzymanie żandola, że tak przytoczę to, jak omawiano prezydenturę Bronisława Komorowskiego. To nie będzie miało żadnego realnego wpływu na politykę państw europejskich czy Komisji Europejskiej, czy nawet Parlamentu Europejskiego.
Panie pośle, można powiedzieć, że za pana plecami trwa teraz 42. posiedzenie Sejmu dziewiątej kadencji i co by pan mógł przekazać prosto z Sejmu obywatelom na temat tego, co się dzieje, jakie są dyskusje, jakie są ustalenia na najbliższe tygodnie?
Ja z tego posiedzenia za chwilę wchodzę do obywateli, bo o 18:00 rozpoczynamy manifestację przeciwko segregacji sanitarnej. Pan minister Niedzielski zapowiadał, że w tym posiedzeniu zostanie taki projekt przyjęty. Myśmy od razu zaprotestowali i będziemy dzisiaj protestowali i jego cały czas nie ma w harmonogramie tego posiedzenia Sejmu, więc wydaje się, że ten opór społeczny, który staramy się wzmacniać i również ten opór na sali sejmowej, jaki wyrażamy, jest skuteczny. Natomiast dzisiejsza manifestacja ma to potwierdzić, że mimo słów Niedzielskiego cały czas ta segregacja sanitarna nie zostanie wprowadzona, tym bardziej, że nie widzimy specjalnie jej skuteczności w innych państwach europejskich. To moim zdaniem jest jedna z bardziej kluczowych rzeczy. Pokazaliśmy, myślę, dobitnie Polakom, ale rzeczywistość pokazała, a my tylko to powiedzieliśmy przez ostatnie półtora roku, że lockdowny nie działają, że segregacja sanitarna nie działa, że większość państw, w tym niestety Polska, poszła fałszywym tropem, jeśli chodzi o reagowanie na COVID i na ten nowy jakiś wirus. I niestety ciągle pozostaje w mocy nasza przestroga, żeby nie brnąć w tym kierunku. Dzisiaj ten opór społeczny jako jedyny i postawa Konfederacji w Sejmie no, chroni nas przed tym, żeby lockdownów kolejnych i do kolejnego zamykania, nie wiem, ochrony zdrowia, zamykania niestety edukacji, które częściowo się dzieje, żeby nie dochodziło. Po prostu to jest ślepa uliczka.
Panie pośle, ostatnio w internecie popularna była akcja hashtag ani jednej więcej i widz zadał pytanie dotyczące również tematu prawa aborcyjnego w Polsce. Czy Ruch Narodowy wciąż podtrzymuje postulat za delegalizacją ogólnopolskiego strajku kobiet?
No proszę Państwa, no, pani Lempart to jest postać, której miejsce albo w więzieniu, albo w psychiatryku. No, ruch odpowiedzialny za tak olbrzymią dewastację w przestrzeni publicznej, nie tylko kościołów, ale pomników różnych miejsc, no to jest ruch, który powinien zostać pociągnięty do odpowiedzialności prawnej. Jeśli za kratami siedzi ta ekipa wesołków z Kalisza, to ich miejsce jest w celi obok Marty Lempart. No, taka jest rzeczywistość. Dlaczego za październik ubiegłego roku praktycznie nikt nie poniósł odpowiedzialności? Oczywiście jest tu też temat sądów, które masowo uniewinniały sprawców tych wandalizmów, tych różnych obrzydliwych czynów. No ale jeśli państwo ma być praworządne, to Marta Lempart powinna siedzieć.
Panie pośle, czas nas goni, także tutaj musimy postawić kropkę w naszej dzisiejszej rozmowie. Bardzo dziękuję naszym widzom za obecność i mojemu gościowi, którym dzisiaj był poseł Robert Winnicki.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się Państwu.
Zapraszam Państwa na godzinę 20 na ring polityczny pomiędzy ministrem Marcinem Horałą a doktorem Sławomirem Mentzenem na temat gospodarki i infrastruktury Polskiego Ładu. Zapowiada się naprawdę bardzo ciekawa dyskusja. Za rozmowę jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Do zobaczenia już za 2 godziny.